Przed wami szyderczy skrót filmu o brzydalu z kosmosu, który przybywa na Ziemię pomóc ludzkości, ukośnik wszystkich wymordować. Zanim przejdziemy do sedna, pobawmy się w chowanego z hakerami przy pomocy Surfshark. To serwis V P N, który ukryje całą waszą aktywność w sieci, łącznie z hasłami i historią przeglądania, dzięki czemu żadne niepowołane łapska nie sprawdzą, co googlujecie przed snem. Oprócz żony, ona zawsze się dowie. A zaszyfrowane połączenie pozwoli wam zmienić lokalizację i korzystać z dużo bogatszych bibliotek filmów i seriali w serwisach streamingowych jak Netflix czy Amazon Prime. Bo zupełnie przypadkowo najwięcej treści jest poza granicami naszego kraju, a oprócz mnóstwa innych funkcji jak wyprowadzanie w pole aplikacji śledzących na Androidzie czy blokowanie okienek pytających o ciasteczka. Czy oni nie wiedzą, że jestem na diecie? Czasem. Surfshark Alert wyśle wam też natychmiastowe powiadomienie, jeśli wasze dane znajdą się w bazie zagrożonej wyciekiem, żebyście mogli jak najszybciej zmienić hasła. A rejestrując konto z linku w opisie otrzymacie aż osiemdziesiąt trzy procent zniżki i aż trzy miesiące gratis, więc klikajcie w link poniżej i surfujcie bez zostawiania śladów. A teraz wsiądziemy do fury kosmicznego fagasa.
No! God, please, no!
Gdzieś na pulpicie dwóch predatorów bawi się w gwiezdnego berka, aż jeden teleportuje dupę na ziemską orbitę i po zebraniu resoraków ucieka w kapsule, porzucając prujący niebem statek. Jeśli rozbije się w dżungli, będę zszokowany. A nagłym wieczorem, gdy Queen w swoim leśnym sombrero kampi na wymianę zakładników, kosmiczna łajza rozbija się akurat tutaj o jedyną wieżę w promieniu dwustu kilometrów. Czyli latał w kapsule cały dzień, aż się ściemniło, a na koniec bez powodu się rozjebał. To będzie dobry film. Blondas niezwłocznie pędzi ryjem na dół, znajdując opuszczoną puszkę i obowiązkowo pchając łapy w zieloną breję. A gdyby to była jego sperma, byłbyś z siebie dumny? Po czym wyciąga kultowy kask roboczy, gdy nagle zachodzi go kompan z ekipy, który oczywiście do ostatniej chwili się skrada, bo dlaczego nie dać się przy okazji przypadkowo zastrzelić? A gdy cyngiel przywdziewa też bransoletkę, którą Predator jeszcze scenę temu miał na sobie, ale najwyraźniej straszna z niego gapcia, okazuje się, że ich zaginiony funfel cały czas montował linkę do bungee. Whee! Nagle pojawia się tamten bydlak i wali do nich ze swojej naramiennej armaty, zabijając wszystkich, którzy nie są głównym bohaterem, po czym załącza się bransoletka i zdejmuje go jednym strzałem z procy, przecinając też na pół ich funfla. Zawsze jest jakieś ryzyko przy skokach na bungee. A spływająca krew odkrywa paskudną mordę, która się patrzy, więc Queen stamtąd spierdziela, zabierając fanty i kulkę niewidkę, po czym na miejscu błyskawicznie pojawia się rządowa ekipa projektu Stargazer, która bez problemu zabiera kapsułę i Predatora poza kadrem. Czyli cały czas tam leżał jak łajza po jednym strzale? Pff, Kolejnego dnia Blondas włazi do lokalnego baru, ukośnik urzędu pocztowego, bo w Meksyku to właściwie to samo, i po fisiowaniu giwerą namawia barmana, żeby wysłał poleconym jego fanty do skrzynki pocztowej w U S A, ale nie jest przekonany, więc pokazuje mu, jak bardzo go nie ma i się zgadza, po czym łyka kulkę, żeby przemycić ją w dupie. Do Ameryki długa droga, módl się, żebyś nie musiał tej procedury powtarzać. Tymczasem w zupełnie innym filmie dwa półgłówki włączają w szkole alarm, przez który mały aktor grający syna Blondasa musi udawać, że cierpi na autyzm, a tamci widząc go oczywiście strącają pionki z szachownic, bo jak wszyscy wiemy, filmowy autyzm równa się geniusz, więc Rory bez problemu ustawia je wszystkie z pamięci na miejsce, po czym odbiera paczkę z fantami i Predatora, bo stary nie opłacił swojej skrzynki. O, nie wiedziałem, że oglądam jakiś gówniany sitcom na Disney Channel. Tymczasem w parku garniturki przerywają doktor Brackett oglądanie, jak psy wąchają sobie dupy i zabierają ją ze sobą, bo potrzebują w tym filmie jakiejś dobrej niuńki. To, to znaczy wybitnego biologa z dużymi cyckami. Po czym matka obsrańca proponuje mu dwie maski na Halloween, ale odpowiada, że nieważne, którą wybierze, bo jego gnębiciele i tak poznają, że jest lamusem. Właśnie takich scen mi brakowało między skurowaniem ofiar w oryginale. Dobra robota. McKenna już po teleportacji do U S A z koleżanką w odbycie daje przesłuchującym do zrozumienia, że widział obcego, więc żeby zachować maksimum dyskrecji, wpierdalają go do gimbusa z bandą skazańców, bo tacy ludzie słyną z uczciwości i poszanowania tajemnic, gdzie poznaje Baxleya z jego stuningowanym na potrzeby filmu zespołem, Coila z sucharami pod na szybko z internetu, Nebraskę, którego najciekawszą częścią osobowości jest jego idiotyczne imię, Nettlesa, który jest największym fanklubem Jezusa, Chrystusa, i Lyncha, który lubi robić boom, więc żeby to zademonstrować, pokazuje trik ze znikającą kartą. Na najbliższym przystanku wysiadam. Pani doktor Niuńka dociera do tajnej placówki, gdzie wita ją doktor Kiss i jego kuńskie zęby, które odziedziczył po kuńskich zębach swojego starego z Predatora dwa, ale jej uwagę odwraca konkretna dzida i gadżety z poprzednich części, po czym zauważa przez szybę samego Predatora, którego w tym filmie nazywają Predator.
Would you like to meet a predator?
Szkoda, że nie nazwaliście go od razu Predator sześć gówniane gówno. Po obnażeniu sutów i nałożeniu prześcieradła przygląda się Predatorowi sześć gówniany sequel ewidentnie pełna podziwu i rzuca coś tak kreatywnego, że aż nie mogę.
You are one beautiful motherfucker.
Tu chyba jakieś nawiązanie do oryginału, ale nie jestem pewien. Podsuwają jej tablet z PowerPointem, z którego błyskawicznie odczytuje, że Terminator posiada ludzkie D N A i uświadamia sobie, po co ją tu przywieźli.
You want to know someone alien.
No Ridley Scott swoimi ostatnimi filmami. Porównując screenshoty pierwszych filmów z niekompletnym kondonezonem, zauważa, że brakuje hełmofonu i ramiennej armaty, a gdy dowiaduje się o Blondasie, chce z nim rozmawiać. No przecież już im zasugerował, że miał kontakt z obcym, czego jeszcze chciałabyś się dowiedzieć. Kierowca P K S-a dostaje rozkaz i do nich zawraca, podczas gdy Rory otwiera paczkę i bez problemu porusza się po pozaziemskim interfejsie, bo ma autyzm, pamiętajcie. Nieświadomie zwabiając na ziemię Predatora Premium i lecąc z nim w chuja.
Myślicie, że mógłby mu też spuścić wodę w kiblu? Po czym zauważają go na wojskowych Pegasusach, wysyłając odrzutowce. A gdy zbliża się do laboratorium i włącza się alarm, Predator Wycieczkowicz się budzi i zaczyna się rzeźnia, zmontowana przez klawiaturę. Pewnie wolę się upewnić, że drzwi się domknęły, zamiast zobaczyć cały atak Predatora. Po rzuceniu o szybę workiem z pomidorami, rzuca swoimi żółtymi gałami na niekompletny strój B H P i wkierwiony wysyła biurko do blacharza. Przecież sam zostawiłeś kaski bransoletkę w kapsule, ty ośle jeb... Aniuńka próbuje otworzyć drzwi, ale system nie chce jej przepuścić bez obnażenia wcześniej sutów. Takie są zasady Hollywood. Gdy Predysław bez problemu imituje głos jednego z garniturków i wychodzi. Chociaż nie miał prawa go słyszeć, ale od czego jest wyobraźnia, tak? Po czym nachodzi doktor Cyce, ale po chwili jopienia się zostawiają w spokoju, bo cały wszechświat wie, że atak w czasie kupy jest niehonorowy. Przystojniak dostaje się do sprzętu poprzedników i dzwoni ze starego hełmu do swojego hełmu, który jest wygodnie wycelowany w informacje do popchnięcia fabuły i dowiaduje się, gdzie Rurek chodzi do szkoły. Powtórzę to, co powiedziałem swojej byłej, gdy szykowała się na Sylwestra. Nie dało się tego bardziej naciągnąć? Po zarzuceniu prześcieradła Niuńka rusza na polowanie za tamtym draniem, dzięki Bogu trafiając na końskie siekacze i ich nieskończoną mądrość.
Don't let him get away.
Właśnie uratowałeś świat. Jesteś geniuszem. Na dziedziniec zajeżdża food truck z pojebami, akurat gdy Predator robi hop. Whee! Więc długo nie myśląc wszczynają burdę i strażacy nie myśląc wcale wchodzą do nich i dają się obezwładnić, a później wyrzucić jak zużyte gacie. Sądząc po ich ilorazie inteligencji, to byli scenarzyści. I gdy tamci uciekają, Niuńka ostro biegnie ze swoją wiatrówką, goniąc obcego. I goniąc, i pląsając, i bujając się jak kaczka. Myślałem, że Olivia Munn jest sexy, ale chyba mi się przywidziało. A gdy wariaty przejeżdżają, brzydal przed nimi zeskakuje, a Niuńka nie zauważa autobusu wielkości stadionu i ląduje na dachu. To by tłumaczyło, dlaczego zaakceptowała scenariusz. Po czym Queen strzela do obcego, który nadal pędzi jak na złotopolskich, więc odwdzięcza się strzałem w niebo, który trafia w oponę i blonda stoczy się przez co najmniej trzy filmy, a Niuńka strzela sobie w girę. Ten film składa się z samych odrzuconych dubli, więc Queen pomaga jej zje się na łeb, a Nebraska rzuca w widzów gównem.
Get to the choppers!
To jest tak słabe na tylu poziomach, że jestem nawet pod wrażeniem. W międzyczasie skoksowany Predatio załatwia odrzutowce, a jeden ze statystów już ma odstrzelić panią doktorową, którą sami wtajemniczyli, ale w ostatniej chwili kładą go motocyklami. To musiały być jedne z tych magicznych maszyn, które widać i słychać dopiero gdy w ciebie uderzają. E Blonda sadza ją na swojego kunia i odjeżdżają, a uciekinier napada na żuka z nurkami, których też bez szeptu eksterminuje, pokazując odciętą ręką, że jest w porządku. Totalnie zapomniałem, jaki z niego zgrywus. Predator na masie Ląduje na bliżej nieokreślonym green screenie i wysyła swoje tropicielskie kundlatory. Co? Myśleliście, że ich nie ma? Oczywiście, że ma. A ekipa błaznów kryje się w obskurnym motelu, gdzie niuńka odzyskuje przytomność po strzałce usypiającej i od razu łapie za kolbę. Nie, nie w ten sposób. I po szarpaniu się o giwerę próbuje uciec, ale przekonują ją, że zginie, bo ukradła z laboratorium zieloną fiolkę. Zastrzelą ją za aromat do ciasta. Gdy przynudza, że brzydal szukał swoich broni, Blondasowi przypomina się jego przesyłka z fantami. Gdy jego bękart nakłada właśnie hełmofon, w którym oczywiście czeka na niego PowerPoint pokazujący, jak powstali Predatorzy Premium. Umieram z ciekawości, który z kosmicznych łowców to zmontował i po jakich gówniaker wyrusza na żebranie o cukierki, a na chatę wbija Blondas and Patałachy, domyślając się, gdzie poszedł. Po czym tłumaczą Predatora jego byłej przy użyciu trzydziestoletnich memów.
You know who Whoopi Goldberg is? It's like an alien Whoopi Goldberg.
Czyli Shane Black stał się właśnie amerykańskim paprykiem Vegetą. Gdy Quinn zarządza poszukiwania swojego obsrańca, z początku ekipa go olewa, ale później go już nie olewa i wszyscy ruszają na pomoc. Emocje, które teraz we mnie buzują. Bez słowa wyjaśnienia włażą do kampera naturalnie wyposażonego w mikroskop, standardowy pakiet, a Rurek zamiast słodyczy dostaje strzała na potylicę. Bo wszyscy mamy tego jednego sąsiada, który bez powodu napierdala cudze dzieci, ale przyłbica w odpowiedzi robi z niego sorbet i wysadza dom, co oczywiście tamci zauważają, jadąc już w różnych samochodach, w tym nawet radiowozem. Yy... Po czym Quinn domyśla się, gdzie Rurek mógł pójść i gdy jest na boisku i nachodzą go kundlatory, Blandac wbija na czołowe, a Nebraska wyskakuje w jeździe, prawie ginąc pod kołami kampera, bo ta akrobacja była kur... zbędna. I walą do nich ze wszystkiego, czego jeszcze scenę temu nie mieli, chociaż kundle stoją tylko jak widły w gnoju. A gdy Goslingowi kończą się kulki, rzuca karabinem i ucieka, a Nebraska rzuca mu psa? A nie, to broń. Mój wujek by to lepiej zmontował, a już od dziesięciu lat nie żyje. Pieseł zeżera mu giwerę i eksploduje zieloną pikselozą, a gdy reszta wali do drugiego, Nebraska, nie zważając na pociski i wszystkie grzechy nasze, podchodzi sobie na pewniaka i jednym strzałem zamienia go w potulnego pimpka. Jeszcze dwa strzały i może napisałby lepszy scenariusz. Lynch wjeżdża jak na kuniu, mimo że kampier dopiero stał na boisku, ale gówno to kogo obchodzi. Po czym doktorowa pobiera próbkę z Queena, gdy z sufitu dala się Predysław, więc wyciągają giwery i się patrzą, czekając aż wyciągnie Jezusa. No bo, ale Baxley stojący na wprost niego dostaje ataku, więc oczywiście przekręca ryj o sześćset osiemdziesiąt stopni. Dobrze, że sobie go nie ukręcił przy samej dupie. I po ostrzelaniu go uciekają do szkoły, gdzie gówniak daje staremu mini sokoła Millennium, ale pojawia się Predaccio i mu go odbiera. Po czym jego odbiera ze szkoły Predaccio Premium, który zdejmuje mu make-up i rozkwasza mordę, wyciągając ości. Predorality. Fajfusy odjeżdżają kamperem, a przerośnięta krewetka melduje zwierzchnikom, że wyeliminował zdrajcę i ma kilka ludzkich tropów. To dlaczego ich nie goniłeś?
A, bo w tej scenie jeszcze nie możesz. Na chacie blondina przesłuchiwana przez rządowych agentów odbiera telefon od Queena i po upewnieniu się, że wszystko okej z jej gówniakiem, ostrzega, żeby nic im nie mówił i mieli telefon w zlewie, zadowolona z siebie jak nigdy. I ma mnie to obchodzić? Tymczasem Traeger, który najwyraźniej od sceny w laboratorium kisił ogóra, ogląda zwłoki ubitego brzydala. Zawsze mnie ciekawiło, co się z nimi dzieje w Mortal Kombat. I bez mrugnięcia odbytem stwierdza, że ten musiał być uciekinierem, a tamten jest naganiaczem, po czym przydupas przekazuje, że blondina potwierdza, że Rurek ma system operacyjny, którego potrzebują do znalezienia statku. Czyli zmieliła telefon, żeby chwilę później wysypać syna? Hmm, kobieta rzeczywiście zmienną jest. Doktor Pupcia, badając zielone guano, odkrywa, że predatorzy chcą ulepszać swoje D N A i dlatego pożyczają kręgosłupy najsilniejszych ras. A żeby to stwierdzić, najwyraźniej wystarczy plastikowy mikroskop z Pepco, po czym dorzuca, że zdaniem naukowców autyzm tak naprawdę jest spoko, bo to kolejny krok w ewolucji. Ciekawe, ile razy się zżygała, zanim ta kwestia przeszła jej przez gardło. Jesus przyprowadza nagle Pimpka, upierając się, że jest niegroźny, bo Nebraska zrobił mu lemoniadę, czy tam lobotomię, i pani doktor koniecznie chce go zbadać. Oj, nie wiem, czy wejdzie ci pod ten mikroskop, pupcia. Nagle nadlatują też rządowe chuje i zaczynają wszystkich przesłuchiwać, a dokładniej opowiadać szczegółowo, co sami wiedzą, bo to praktycznie to samo. I tragarz domniema, że predator uciekinier przywiózł ludzkości jakiś prezent, który miałby powstrzymać inwazję skoksowanych predatorów, bo mają zamiar zdobyć nasze D N A, a później zamieszkać na naszej planecie, która unicestwi nas za maksymalnie dwa pokolenia przez zmiany klimatyczne. Dobrze zrozumieliście, chcą naszego D N A, żeby zamieszkać na planecie, na której nie przetrwamy. Piątka z logiki. Na chatę blondyny wbija duzi predator i nabija agentów pod bardzo realistycznym kątem, po czym znajduje mapę narysowaną przez Rurka prowadzącą do zaginionego statku, którego lokalizację musiał znaleźć w bransoletce albo w dupie, i gdy jest przetrzymywany, z nudów rysuje ją ponownie, bo co innego mógłby narysować, więc agenci z nim odlatują szukać statku, a ekipa po po kolei uwalnia się w idiotycznej sekwencji pełnej delikatnych nieścisłości logicznych, że tak to ku... nazwę, i już mają uciekać, ale wtedy Queenowi chce się srać. Idzie na kloca i w końcu w siedemdziesiątej minucie filmu odzyskuje kulkę kamuflującą, którą trzymał w dupie przez cały ten czas. Myśleliście, że o niej zapomnieli? Wszystko mają tu. Gdy odlatują jakimś wyciągniętym z zakadru Peptipopterem, tamci dolatują już samochodem pod statek, bo też lecieli Peptipopterem, a wszystko musi się zgadzać i gówniak bez problemu robi pip pip pop, otwierając statek, gdy Queen już obserwuje go zza krzaka. Nabrał rozpędu, odkąd nie ma kulki w dupie. Sekundę później zakrada się do środka i po zabiciu przydupasa wyprowadza Traegera na zewnątrz, gdy Lyncha załatwia Predator Premium. Skąd wiedziałem, że on zginie pierwszy? I zaczyna się kolejna emocjonująca strzelanina na kapiszony, a papa po przetarciu kulki niewidki daje ją swojemu synkowi, tłumacząc, że będzie mógł zniknąć. Nie miałeś bardziej gównianego prezentu? Po czym duzi Predator robi wszystkim kuku i ogólnie jest średnio przyjemny, więc zamykają mordy i pozwalają mu wejść do statka, z którego dzięki translatorowi do nich przemawia, że przylazł tu go wysadzić, nie będzie fantów, a wśród nich jest wojownik o nazwisku McKenna, na którego będzie teraz polował i daje im siedem i pół minuty przewagi. I co on tam będzie robił sam przez siedem i pół minuty? Samochody Oczywiście nie odpalają, bo je zhakował, więc lecą pieszo przez las, gdy Predaccio niszczy dowody po waleniu konia, na co jeden z cyngli bez namysłu rzuca jego scyzorykiem powracającym, który odcina mu łapę, a tragarz go odstrzela. Szkoda gościa, był najmądrzejszy z nich wszystkich. Po czym drapieżnik atakuje innego cyngla i znowu do niego strzelają, mimo że do tej pory nie dało to efektu ani razu. No ale co, mają nie strzelać? I zaczyna robić z nich powidła, gdy Pupcia wyciąga kask i się nim zasłania, co w ogóle nie jest idiotyczne. Po czym hełm niespodziewanie do niego strzela i w końcu go podpalają, zyskując przewagę. Więc co trzeba teraz zrobić? Bez powodu się na niego rzucić z krótkim nożykiem. Pewnie, ciężka amunicja nie da mu rady, ale twoja obieraczka do ziemniaków na pewno. Gdy tragarz patrzy na niuńkę, armata rozsadza mu arbuza, bo właśnie tak została zaprojektowana, a brzydal nabija głąba na gałąź i przebija coila. Po czym chłopacy synchronicznie do siebie strzelają, kończąc swoje cierpienie. Farciarze. Ja muszę zostać do końca. Bydlak znowu wspomina o McKennie, więc papa Blondas zapewnia gówniaka, że go kocha i wystawia się bez walki, żeby... No, no nie wiem, może szuka nowych kolegów? Więc rzuca nim jak szmatą do kąta i zabiera ze sobą rurka, który wypuszcza z dupy kulkę niewidkę. Jaki ojciec, taki syn. Blondie nie może pojąć, dlaczego nie chciał się z nim zakolegować, więc Niuńka tłumaczy mu, że cały czas chciał rurka, bo lubi małe dzieci, to znaczy jest kolejnym krokiem w ewolucji. Ta, wszystko brzmi lepiej niż bycie kosmicznym pedofilem. Zamyka gówniaka w swoim toj-toju na statku i odlatują, gdy nagle zaczyna już świtać, a tamci wskakują mu na plery i oczywiście walą z karabinów, bo skoro Predatora to nie ruszyło, to jego statek już musi. I Pupci w końcu udaje się go lekko uszkodzić granatnikiem, ale zostaje bez transportu. Gdy Brzydal włącza pole siłowe i skraca Jesusa o połowę, a Nebraska stwierdza, że jolo i wkręca się w turbinę. Ja bym tam opierdolił mielonego z buraczkami. A Blonda zjeżdża sobie po polu siłowym jak po teflonie i też robi pip pip pup wchodząc do środka. Fajnie, że drzwi otwierają się też w locie, bardzo przydatne. Na co Brzydal wiesza go na linię, ale później opuszcza, bo ma za krótkie kikuty, po czym wpadają do kałuży i po wyjściu okazuje się, że na miejsce teleportowała się Pupcia w czapce niewidce, którą od razu zdejmuje, bo efekty specjalne nie są tanie, i strzela bydlakowi w łeb tyle razy, że aż kręci mu się w głowie. A Rurek jak u siebie zjeżdża korytem, uruchamiając osłonę, która odcina mu łapę, którą Queen bierze w łapę i go z niej wysadza. Więc czas zrujnować jeszcze jeden cytat z oryginału.
What are you?
Przecież doskonale wiesz, kim jest głąbie. Dziurawi mu ryj, bo pociski nagle zaczynają działać, po czym zawijają rekwizyty związane z każdym zdechłym jełopem w babciną chustę, w którą Queen smarka od dziecka, a później wpada do laboratorium, gdzie otwierają prezent od Predixa, którym okazuje się kondonezon stworzony do zabijania predatorów premium, na co Blondas sugeruje, żeby lepiej był w jego rozmiarze. Naprawdę sądziłeś, że powstanie sequel tego gówna przygłupie? Nie zapomnijcie o fantastycznej promocji na Surfshark, klikając w link w opisie, a my widzimy się w kolejnym szyderczym skrócie. Do zobaczenia!